Dobry wieczór, kochani. Z tej strony mama autystycznych dzieci. Chciałam was prosić o trzymanie kciuki i modlitwę we wtorek, bo moja mama ma rezonans magnetyczny, który stwierdzi, czy te bóle i ten guz z tyłu to jest onkologia, czy nie, bo w Gdyni miała robione TK i angio-TK i coś stwierdzili, ale do końca nie wiedzą, co to jest, więc nie trzymali mamy tak długo w szpitalu, kazali się nie przemęczać. Tak. Do mojej mamy nie żeby ona się nie przemęczać, bo <clears throat> przepraszam, cały czas chce mi pomagać przy maluchach. Chciałam was też prosić jakieś datki, tak, bo mój mąż po chamsku stracił pracę jednego człowieka, szkoda gadać, jak ktoś chce, to mogę powiedzieć. No. I teraz wyżywić dzieci, rachunki, przede wszystkim terapia. Wiadomo, że metoda krakowska to około 400 zł. Zajęcia takie sportowo-rekreacyjne w Gdańsku, gdzie mają w klubie bokserskim, to akurat 200 zł. Taneczne, no, rozwojowe to jest tak koszt też do 400 zł. Jeszcze mi ostatnio przedszkolanka syna powiedziała, że syn jakoś tam zaczyna bić, chociaż w domu też mu się zdarza bić, tylko że jakoś jak ja fałszuję, to on wtedy zaczyna. Chociaż dzisiaj też nie śpiewałam nic, a zaczął być rękoczyny i powiedziała, że niby ten tomatis pomoże, ale wiadomo, że jak tomatis to... Więc to, co się dostaje z mopsu, to jest nic na czwórkę ludzi, tak? Plus jeszcze mamy psiaka i tam gdzieś dźwięk dostaliśmy z turnusu. Więc też was proszę, żebyśmy mieli możliwość uczestniczenia w styczniu, raczej dzieci.
Koszt takiego turnusu to też około 10 tysięcy. Niestety pieniądze z PFRON-u to... A powinnam się upominać do MOPS-u, bo tam jest ten PFRON u nas cały. Bo PFRON mi dał pieniądze na jedynego rodzica i dwójkę dzieci. Czyli ja miałabym się na turnusie, który niedawno skończyliśmy, rozdwoić się, tak? Bo wiadomo, że terapia ręki, czy terapia edukacji, czy SI to są w różnych czasach, tak? I ja miałabym coś lecieć na hipoterapię i na terapię. Więc bardzo was proszę, na pomagam.pl, zbieram pieniądze na terapię i na turnus, chociaż inne wydatki też mamy. Bo też zalegam za 2 miesiące za czynsz bodajże. Też by się przydała wymiana okien, bo mieszkamy od już niedługo będzie 4 lata. To dawno właściciel zgodził się, żeby spółdzielnia wymieniła okna i szyba jest nieadekwatna do ramy, więc zimą będzie fajnie jak zwykle. Będzie zimno. <laughs> Ale cóż, takie życie. Jak ktoś po chamsku zwalnia pracownika i pracownik się dowiaduje na turnusie, że nie ma do czego wracać. Więc zastanawiam się, czy tego pana też nie nagłośnić albo nie iść do sądu. Mam całą noc przed sobą. Trzymajcie się jeszcze raz, proszę was o modlitwę przede wszystkim dla mojej mamy, żebym jej nie straciła. Bo jak ją stracę, to nie chcę myśleć. No, trzymajcie się.